E, przyznam, że e, konwentowi gracze e, to jest rosyjska ruletka. E, można, <laughs> można trafić na naprawdę świetnych graczy, można trafić na e, graczy, którym, e, no, którym na niczym nie zależy, prawda?
Mhm.
E, no ja akurat dobrze trafiłem, miałem bardzo fajnych graczy.
Seven, eight, gonna stay up late. Nine, ten.
Nie! Nie! Uciekliśmy. Kapitan i pierwszy oficer nie, nie zdążyli. Nie, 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 nie!
Posłuchaj, czy ten, czy, czy ten statek jest niebezpieczny?
Tam jest.
Trzeba go zatopić, czy co? To byłoby szaleństwo, no ale...
Mike. Co ty zwariowałeś? Oszalałeś?
Zgadzam się z Majkiem.
Jak zatopić?
Masz kawałek drewna w brzuchu.
Nic mi nie jest! Widzisz? W tym momencie widzicie, jak Mike'owi zaczyna, no, razem ze śliną taka stróżka krwi.
Mike, masz przebite płuco. Najlepiej, jeśli się położy.
Jak przebite płuco, a nam jeszcze truje! Do jasnej cholery! Po to tutaj przybyliśmy!
Po złoto!
Nazywam się Kamil Nowak, działam w Bielskim Klubie Fantastyki Aleteja. Spotkania mamy cotygodniowo, w sobotę o godzinie dziesiątej, zapraszamy wszystkich. Chciałem właśnie rozpromować R P G. To był główny taki cel, chciałem rozpromować R P G ogólnie i głównie na konwentach, bo chociaż teraz właśnie zaczyna się taka, taka moda na promowanie R P G-ów, to ona się dopiero rozpoczyna i znam bodajże dwa konwenty, które to promują, a cała reszta po prostu, no, R P G są biedne. R P G są bardzo biedne, jakieś porozwieszane w niewidocznych miejscach karteczki małe z zapisami na sesję i nic więcej, to jest problematyczne.
Zaczynacie mieć jakieś halucynacje. Po prostu czujecie się, jakbyście śnili na jawie. Widzicie, jak biegniecie gdzieś. Widzicie paki i skrzynie. Widzicie, czujecie to, że po prostu serce wam wali jak oszalałe, że yy, przyspieszacie tak, jak tylko możecie najbardziej.
W tym momencie coś wam zastępuje drogę, ale ta wizja jest na tyle dziwna, że nawet nie jesteście w stanie powiedzieć, co to jest. Widzicie tylko własne twarze i po prostu przerażenie. Widzicie, że ci, którzy mają broń, kładą instynktownie rękę na kolby pistoletu. Założenie jest takie, to już wam powiem, że się znacie. Znacie się jak łyse konie, jesteście grupą przyjaciół. Generalnie, e, pomimo tego, że e, jesteście zupełnie różni, to e, jakieś zamiłowanie do zjawisk nadprzyrodzonych was połączyło. Może nawet dzięki temu się poznaliście. Ale e, macie na to bardzo wy, wyostrzony słuch, kiedy słyszycie, że e, coś, ktoś zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach, albo coś się stało i nauka nie potrafi znaleźć na to odpowiedzi. To po prostu włączają wam się wszystkie zmysły i wiecie, że to jest to, co jest waszym hobby tak naprawdę przez całe życie. Takie jest założenie yy, Zewu, bo gracze wcielają się właśnie w badaczy tajemnic. Zaczynacie słyszeć taki dziwny dźwięk. Trudno do określenia, coś w rodzaju takiego jakiejś napięcia, takie... Cholera wie, co to jest? W każdym razie słyszycie to wyraźnie. Tak przez chwilę mm, staracie się zlokalizować to źródło. No. Takie no to już zabrzmiało bardzo poważnie i nagle lokalizujecie źródło dźwięku. To źródło jest nad wami.
No.
Lubasza
Mike, Mike też tak podnosi głowę.
No ja podchodzę, jeśli nie widać, to do reflektora.
obraca halogen do góry.
No.
Obracasz halogen. Jaki taki statek ma kotwicę? Jaką? Wielką. Ta kotwica jest jeszcze zardzewiała. Bardzo, bardzo, bardzo. Jedno z oczek widzicie wyraźnie, że y, zaczyna dawać za wygraną. Kotwica jest mniej więcej wielkości waszego kutra.
Od, odpłyńmy z tego miejsca.
Jest nad wami. Co robicie?
Tak, do wody.
Szybko, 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 szybko. Co?
Do wody.
Do wody. Słuchajcie, jak po prostu y, promienie słońca we wszystkie kierunki jest natychmiastowa,
A ty co robisz?
Ja myślę, rzucam harpun.
błyskawiczna ewakuacja. Dla tych z was, którzy grają w Zew po raz pierwszy, postaram się yy, no, wprowadzić was jak najlepiej. Ale macie tego farta, że to nie jest świat fantazji, to jest po prostu świat realny. Całkowicie ze wszystkimi prawami, zasadami, z całą waszą ludzką naturą, z jakimiś <clears throat> rozterkami, przemyśleniami, ze wszystkim. Te postacie są bardzo ludzkie, bardzo śmiertelne i po prostu, wiesz, masz dość. To jest zdecydowanie nie jest to miejsce, w którym chciałbyś być. I teraz widzisz człowieka, który właśnie się targnął na własne życie. Nie wiesz czemu, wygląda to okropnie.
I w zasadzie nie ma głowy, także po prostu zaczyna cię mdlić, zaczyna ci się kręcić w głowie. Teraz jest gorsza sprawa. Patrzycie na te krwawe stópki. Jak wiesz, idziesz, krwawe stópki, to jest tak ślad, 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 ślad. Więcej krwawych stópek, więcej krwawych stópek. Takie małe, bose, krwawe stópki.
No nie, nie idę za nim.
Ja mówię, o kurwa.
Zaglądam, dobra, jak już poświeciłem ją odpowiednio długo.
A ja strzelam w to coś.
No mniej więcej ty, ty czujesz, jak ja cię tak łapię, tak, tak, tak z tyłu za koszulę i mówię, nie, nie, nie.
Waszego przyjaciela.
Tobias, zabiłeś to?
Kogo? Co zabił?
A po prostu wy, wy jesteście przerażeni, co się dzieje w kajucie, nie wiecie, bo, bo, bo już mieliście na pół przymknięte drzwi.
Jakiego przyjaciela?
Widzicie, że ksiądz się na coś patrzy.
Otwieram drzwi.
Ja tak wy wyglądam zza ramienia.
A to ze mną.
Wchodzimy do Tobiasza.
Właśnie to ze mną.
Mhm, przełykam ślinę.
Stoję tam w miejscu, czy...
Stary hop ci zza ramienia, tak.
Bardzo mi przykro, przykro, Krystian.
Co, muszę wyjść?
No.
Nie, twoja postać ginie.
No tak, no. Ginę.
Widzicie, że po prostu z takim,
Te, strzał z takiej odległości jest dla mnie jasnym komunikatem, że ginę.
z takim, z takim niemym przerażeniem na twarzy wasz przyjaciel Krystian leży. Waszego przyjaciela Tobiasa nie ma. Na ziemi leży łuska.
Otwieraj ostrożnie. Ostrożnie otwieraj.
Dobrze. No to ja tak na trzy. Raz.
Hello, miałem broń, ktoś mógł to wziąć.
Dwa. Trzy.
Widzisz?
Delikatnie uchyl, tak troszkę.
I tak, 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 wiesz, delikatnie.
Widzisz? Dokładnie tak. Waszym oczom ukazuje się wnętrze tego składziku. Całe jest osmolone. Słyszycie takie szepty, które brzmią mniej więcej tak. Już nic do stracenia, wszystko do zyskania. Moc formy zmienia, mimo dziecka łkania. Na wichrów ryk, na ognia syk, na krwawy znak, czas idzie w smak. Śmierć szczerzy kły, lecz władzy nie ma. To śmiech przez łzy, rzecz wszystko zmienia. Rzecz wszystko zmienia. Rzecz wszystko zmienia.
Może to jest tak, że albo śmierć jest wybawieniem, albo z tym czymś można się dogadać przecież jakoś. Wiecie, no diabeł, zaprzedać duszę. My zaprzedamy duszę, ono nas nie zabije.
No chyba ty ojcze.
Nie, to mówi stary.
Co mamy zrobić? Widzisz, że...
Możemy się już tylko modlić.
Ja mam to w dupie już wszystko. Ja chcę się stąd wydostać.
Modlić?
Ale jak?
Nie wiem, czy modlitwa w czymś nam pomoże.
Albo...
Okej, kontynuujmy plan.
Tak.
Pójdźmy do kajuty kapitana, może tam się czegoś dowiemy.
Świecisz dalej, wiesz, bo to przejeżdżasz i nagle zdajesz sobie sprawę, że na ścianach są ślady rąk takich zakrwawionych, które tak zjeżdżały po tych ścianach.
Otworzyć płytę. Poczekaj, poczekaj.
Ściana jest po prostu ubrudzona krwią naokoło.
O Boże. O Boże, no właśnie tak mówię. O no nie. Wszyscy...
Gdzieś w głębi sali widzisz taką scenę, miejsce na orkiestrę, na instrumenty. Te instrumenty tam dalej są. Zostawione dokładnie, zostawione dokładnie tak,
Jest jakiś kosz, no?
Czy my musimy tamtędy przechodzić?
jak...
Ale nie, ale może po, uda nam się od, po prostu odtworzyć. Może po prostu...
Coś się może nagrało na tą płytę.
To kto po to pójdzie?
Posłuchaj, ty masz pistolet, ty książę masz wiarę, a ja mam najszybsze nogi z nas wszystkich.
To biegnij.
Także wytrzymajcie światło.
Yy, zapomnijcie o tym, że yy, nie wiem, że ta postać na przykład yy, powinna gdzieś wejść. Nie róbcie tak. Nie ma, nic nie powinniście, nic nie musicie. Jedyne co, co, co macie za zadanie, to jak najlepiej się skupić na odgrywaniu waszej postaci. Czerpcie maksymalny fun z tej sesji. Dobra? Okej.
Dobra. Otwieramy drzwi na oścież.
Jak
Ja staję przy jednej, ksiądz przy drugiej.
Uderza, uderza was taki metaliczny zapach krwi. To jest też po prostu wasza świadomość krzyczy o, o, o zagrożeniu. Człowiek też jest was wyczulony na, na, na to.
mi się niedobrze robi fest.
Nie ma ani jednego ciała. To jest po prostu pusta sala koncertowa umazana krwią i zero.
A ten gramofon można wziąć ze sobą?
Tak.
Co ja zrobię tak, że ja go wezmę, przyniosę tutaj, ja go nie chcę tam odtwarzać.
Tak.
Tak więc ta, tak też zrobię. Plan jest taki, biegnę, łapię gramofon i jakieś płyty jak są.
Mhm. Mhm.
No. I biegnę z powrotem do Luciano.
Jak najbardziej. Zrywasz się do biegu. Po prostu spinasz się maksymalnie, żeby zrobić to jak najszybciej. To jest to miejsce, z tym miejscem jest coś nie tak. To miejsce jest złe, trzeba jak najszybciej je opuścić.
A żeby rozpromować sesję R P G na konwentach, bo teraz są troszkę zaniedbane, to po prostu stwierdziłem, trzeba zrobić turniej.
Aha.
Posprawdzałem różne turnieje w internecie, zobaczyłem, jak to robią, jakie porady dają innym turniejom, co robią źle. I z tego wyciągnąłem wnioski, zrobiłem własne zasady.
Aha.
Czy to, żeby wysadzić statek, to jest, to jest słuszne? Ja nadal chcę zejść do maszynowni, przynajmniej można rozpalić piec, potem zakręcić, potem zakręcić koć, zakręcić zawór. I to już czasem będzie się budować ciśnienie. Powinniśmy, powinno się nam udać uciec, zanim to, zanim to wszystko pieprznie w cholerę, razem z tą dziewczynką.
Słuchajcie, ona tak nieśmiało wygląda za, za skrzynki i wychodzi. Boże, przecież to jest dziecko. Jezu Chryste, przecież ona ma najwyżej osiem lat. No i co?
Ja mówię, tak, wiesz, tylko ojcze, teraz ty. I pcham go w jej, w jej stronę.
Dziecko, nie bój się, nie chcemy cię skrzywdzić. Celuję w lalkę.
Mhm.
Ja już jestem, czy mnie nadal nie ma?
Celujesz w lalkę i wiesz, ta dziewczynka się obróciła w kierunku księdza i mówi: wracamy do domu. W tym momencie widzisz, że lalka robi coś takiego. Patrzy na ciebie. Wiesz, po prostu lalka tej dziewczynki to jest super upiorny przedmiot. To jest taki fetysz, taki, taka lala z czarnego drewna, która jest wyciosana z jednego kawałku. Ona nie ma prawa ruszać rękami, ona nie ma prawa ruszać głową, ona nie ma prawa mrużyć oczu, a właśnie teraz to robi. Po prostu taki, wiecie, jak taki, takie rzeźby Inków, takie wytrzeszczone zęby. Po prostu się na ciebie patrzy ta lalka, a ta dziewczynka się patrzy na księdza. Najlepiej zróbcie tak. Zastanówcie się, co wy byście zrobili na miejscu tej postaci. Dwaj wasi przyjaciele reagują w tym samym czasie. Jest mierzenie, ksiądz gdzieś sięga tutaj do boku i leci nóż, leci strzał. W tym momencie, w jednakowym czasie, kiedy nóż wbija się w lalkę, kula też trafia gdzieś tutaj w fragment głowy. W tym momencie jest wybuch! Chyba zdajecie sobie sprawę, że właśnie kapitan zrobił swoje i nagle słyszycie po prostu potworny szum wody, która wdziela się jakąś kosmiczną dziurą do statku. I zaczynacie czuć, jak statek zaczyna się przechylać. Co robicie?
Biorę morfinę, mam jedną przygotowaną, biorę morfinę i robię to, co on. Wspinam się, żeby wyciągnąć łódź.
Dobra? Zacisnąłeś zęby, wiesz.
Biorę najpierw morfinę, żeby wzmocnić się.
Cyk, po prostu już, już, już nie ma półśrodków, nie ma jakichś y, y, nieudanych prób, wiesz, że już nie ma na to czasu. Zaczynasz się wspinać, chwytasz kolejne krawędzie, chwytasz tą następną, znowu czujesz, że palce zaczynają ci się odginać, ale po prostu jakimś nadludzkim wysiłkiem zaciskasz się na tej krawędzi, podciągasz się, jesteś na górze. Co robisz?
Krzyczę, no przywiążcie tą linę, to, to wyciągnę łódź.
A, a widzicie dosłownie, jak woda, tak jak galopujące konie zaczyna przewracać skrzynki.
Łódka faktycznie zaczyna się podnosić. W tym momencie woda, która się wdziera, uderza w bok, co, co wprawia łódkę w takie kołysanie, ale jesteście już wyżej. Widzicie, że ta woda się podnosi prawie z takim tempem jak wy. E, kiedy wyciągasz ją już na, e, no, na, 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 na poziom pokładu, wtedy zdajesz sobie sprawę, że statek bardzo szybko tonie. Przechylił się i no, ta woda cały czas się podnosi w ładowni. Zdajesz sobie sprawę, że nie będzie czasu na to, żeby przekręcić łódkę na, wiesz, za balustradę, tam ją podciągnąć, przepiąć, opuścić. Nie będzie. Co robisz? Dobra.
Krzyczę! Cholera, Tobias! Wracaj tu! Jesteś aresztowany!
Mowy nie ma.
Do cholery!
Mowy nie ma. Biorę go, wyrzucam za burtę i opuszczam.
Nie no, pomagam, żeby to przy, przerzucać, no.
Więc tak, statek się przekrzywił, zaczyna tonąć, tu jest poziom wody.
Jak już jest to poza...
Tu jest ta ładownia, przekręcacie, więc nie ma jakiegoś, jakiejś strasznej odległości, żeby ją opuścić za burtę.
Jak jest łódź już...
Natomiast
Jak już można ją opuścić, to biorę go po prostu, wyrzucam za tą burtę, żeby on później już się chycił tej łodzi, żeby już sobie...
Aha, że... Po, czyli co, przekręcamy ją?
Żeby on miał szansę.
No to ja już biegnę, jak ona już jest przekręcona, to już zaczynam biec do tej łodzi.
Odpalam silnik.
w zasadzie, jak, tak jak mówię, statek tonie, jak już macie tutaj łódź, to ten poziom wody, wiecie, jak statek tonie, to poziom wody y, za burtą się podnosi, więc y, tak naprawdę y, za metr już y, woda was, was sama dogoni, będziecie już na wodzie.
Mhm. Dlatego y, muszę coraz bardzo szybko odciąć liny.
No to jeżeli tak to wygląda, to też biegnę za nimi do łodzi.
Dobra.
No ja...
A ja się boję tego żurawia, który może nas przyciąć.
No ja wyciągam scyzoryk i próbuję ciąć tą linę, no.
Wyciągam swój nóż, swój nóż bojowy.
Ja mówię...
Dobra, widzisz, że twoi przyjaciele, wiesz, yy, że tak powiem, Joachimowi idzie naj, najgorzej, bo ma mniejszy scyzoryk niż ty. Ty robisz jedno takie mocne cięcie, ty też jeden strzał, broń jakimś cudem wypala, no to widzicie, jak Joachim docina ostatnią linę i w tym momencie żuraw razem z częścią statku się przechyla i idzie w dół. Nagle robi się cisza. Mgła gdzieś się rozmywa. I zostajecie sami na morzu. Nie wiecie, ile to trwa, ale kiedy słyszą was okrzyki hej, żyje tam ktoś! To już jest ranek. Świta, Boże, świta. Nie ma żadnego, e, żadnej nocy, żadnego upiornego statku. Jesteście tylko wy na spokojnym morzu. Jest zimno, to fakt, ale żyjecie. Myślę, że mistrz gry, który mówi, że e, wszystko zależy tylko i wyłącznie od niego, e, no albo ma jakiś przerost ego, albo e, prowadzi bardzo krótko.
Prowadziłem sesje, na których naprawdę bardzo się starałem, ale niestety moi gracze nie weszli w klimat, jakoś średnio wychodziły te sesje. Prowadziłem też takie, które pisałem na kolanie na przykład pół godziny przed samą sesją, a w których gracze no, tak świetnie zbudowali klimat, że one naprawdę wychodziły genialnie. Nie da się wszystkiego ogarnąć, jeżeli gracze nie chcą wejść w ten świat, nie chcą się dobrze bawić, nie, nie poczują tych swoich postaci, to mistrz gry rzeczywiście to jest tylko pięćdziesiąt procent. Po e, takim e, mokrym, e, zimnym ubraniu, po twardych deskach statku, po walce o życie, po strzelaniu, po widzeniu rzeczy, których ludzie nie powinni widzieć. Wreszcie możecie się położyć i po prostu przytknąć głowę do miłej, miękkiej poduszki. I w zasadzie nic więcej was teraz nie interesuje, nie chcecie myśleć o tym, co się działo. Zasypiacie. <clears throat> Wszyscy macie ten sam sen. Żeby się nie pomylić. Fale uderzały o brzeg. Mężczyzna szedł brzegiem morza. Nie szukał niczego konkretnego, po prostu rozglądał się. Niczego nie spodziewając. Wtedy właśnie jego wzrok padł na jakiś dziwny przedmiot do połowy zakopany w piasku. Uśmiechnął się do siebie, miał szczęście, to była lalka. Sięgnął po nią i włożył ją sobie do plecaka. Po czym ruszył tam, gdzie zawsze szedł. Ruszył w kierunku sierocińca. Kiedy mijał drzwi, jak zawsze powitała go uśmiechnięta pani Sanders w czerwonej sukience. Mężczyzna jak zawsze chciał się przywitać, ale nie mógł wykrztusić z siebie słowa. Wtedy właśnie zebrały, dookoła pani zebrały się dzieci. Mężczyzna wyciągnął różnorakie zabawki. Każde dziecko jakieś dostało, w końcu wyciągnął lalkę, którą znalazł. Zobaczył teraz, że jest uszkodzona. Jakiś dziwny, nawet brzydki twór z czarnego drewna z upuszczoną głową leżał mu w ręce i żadne dziecko nie chciało po niego sięgnąć. W końcu dzieci z takim okrucieństwem, na jakie tylko dzieci stać w sierocińca, powiedziały: haha, dajmy to tej ślepej pokrace, ona na pewno się nie zorientuje, że lala jest popsuta. I rzeczywiście spośród nich wyszła dziewczynka. <clears throat> Oczy przykryte bielmem, splecione dwa warkoczyki, szara, biedna sukienka. I faktycznie ta dziewczynka wyciągnęła ręce i dostała tą lalkę.
Pani tak się popatrzyła <clears throat> z politowaniem i mówi, no w końcu jest niewidoma. Dziewczynka powiedziała, ma pani bardzo ładną czerwoną sukienkę, pani Sanders. Jedyne co pamiętacie, to przerażenie tej kobiety i krzyk dzieci. W tym momencie się budzicie, jest noc. I w miejscu, gdzie jest sierociniec, unosi się ognista łuna. Lubiliście morze. Lubiliście to, w jaki sposób was zaskakiwało. Ale dla was lepiej by było, gdyby to morze już nigdy nie przybiło brzegu. Dziękuję.